Siemacie ludziska, witam na kanale Polish Stacker, tu Piotrek. Tak, czasem zdarza się tak, że nagra się materiał, a potem niechcący się go usunie. No nic, trzeba być konsekwentnym, comiesięczny zakup. Także dzisiaj były trzy paczki, jeszcze jeden jest karton tam obok, ale no już nie będę go tutaj specjalnie dawał. Tak, co możemy zrobić? No to zamiast unboxingu, jeszcze nie wiecie sowieso co będzie, ale powiedzmy, że robimy sobie taki mega szybki unboxing. trzy, dwa, jeden, cza! No i to mi dzisiaj przyszło. Cztery Herkulesy, pierwsze w mojej karierze. Bardzo się jaram, bo te monety dostałem w cenie e, praktycznie takie jak bulion. No akurat ta różnica tych trzech. Ua. Te monety brudzą czy ta koperta? Mniejsza o to. Dostałem, dostałem, kupiłem monety. Um, a co ja mówiłem? Tak, robię to na szybko dzisiaj, bo już raz nagrałem, a jest dwudziesta, no północ. Jutro do pracy. Nagrywam to szybko. Kupiłem je po cenie yy, tak jak za bulion, bo z reguły na eBayu chodzą po no, ponad trzydzieści euro za sztukę. Te dorwałem tak w cenie bulionu, trochę poniżej ceny bulionu, trochę powyżej ceny spot. U dobrego yy, sprzedawcy okazało się, bo te monety już raz były sprawdzane, ale na waszych oczach sprawdzimy je jeszcze raz. siedemdziesiąty, który to był? Piąty? siedemdziesiąty czwarty, czyli pierwszy rok bicia. Tu mamy drugi rok bicia. Tu mamy siedemdziesiąty szósty. Proszę bardzo, jak ładnie. Po kolei rocznikami lecimy. siedemdziesiąty, tak. To wcześniej nawet tego nie zauważyłem. Moneta średnica czterdzieści jeden milimetrów. Rant nie ząbkowany, tylko zdobiony. Waga trzydzieści gramów, także niecała uncja trojańska. Próba to jest próba srebra dziewięćset. Bity od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego. Ładny wieniec. W ogóle, ja już mówiłem wcześniej, Liberté, Egalité, Fraternité. Wszystko ładnie widać. Bardzo ładny stan, jak na monetę obiegową. Nie wiem, czy była czyszczona, ale jeśli była czyszczona, to nie widać jakichś tutaj na tych monetach większych, większych uchybień, które można by tam jeszcze jakoś, no tutaj jest zadrapanie, ale tak jak mówiłem, to są monety obiegowe. Tutaj jest jakiś yy, syf, to się robi mi też na szylingach yy, austriackich po czyszczeniu, więc może wyjść taka ruda albo rdza. A tutaj przechodzimy do szylingów, one już nie są odwrotki. sto szylingówki, trzy zakupiłem. Yy, średnica trzydzieści sześć milimetrów, tak? Waga dwadzieścia cztery gramy, próba sześćset czterdzieści, czyli tu mamy w jednej monecie pół uncji srebra.
Minimalnie, może nawet więcej. To jest moneta Johann Strauss, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty rok. Monety są z Austrii, to są stu szylingówki. Nie wiem, czy już mówiłem, ale jestem zakręcony, bo muszę zapierniczać. pięćdziesiąt lat. pięćdziesiąt, na pięćdziesięciolecie szyling. I to już mi się wydaje, że to jest pięćdziesięciolecie właśnie Austrii, gdyż wcześniej było Austro-Węgry, to jest tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty, odejmij siedemdziesiąt, odejmij pięćdziesiąt, to jest tysiąc dziewięćset dwudziesty piąty. Także jestem nieprzygotowany, ale tak mi się wydaje. I tu zwanzig Jahre Staatsvertrag tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty piąty. I tutaj do Herkulesów od tego samego sprzedawcy dokupiłem, bo były ładny i mi się podoba. Moneta, a czy moneta, banknot Cesarstwa Austro-Węgierskiego z tysiąc dziewięćset siedemnastego roku. Oczywiście tutaj muszę go wyciągnąć ładnie. Piękny stan. Tu już napis raz rozszyfrowywałem. To jest napis, który głosi, z tego co mi udało się rozszyfrować, bo tutaj nie widzę, nawet nie widzę jak się patrzy na niego bez kamery. Nie widzę dobrze, co tam pisze, ale to jest, że można wymienić, ten banknot można wymienić w placówkach w Wiedniu i w Budapeszcie dwie korony na gesetzlichen Metallgeld, czyli prawny met, met, że można go, że jest wymienialny na prawny metalowy pieniądz, czyli prawdopodobnie to były dwie korony srebrne. Tutaj mamy w różnych językach dwie krony, dwie korony po polsku, abi kopie, due krone, czyli tam wszystkie te zabory, które oni mieli, yy, które były pod panowaniem Austro-Węgrów, i z tyłu oczywiście po węgiersku Ket Korona. Ładny banknot. No to tak jak mówiłem, sprawdzimy sobie jeszcze tylko wagę yy, i czy te monety rzeczywiście są. Wiecie co, ja to sobie odłożę na bok, bo nie chcę mi się teraz z tym bawić. Po prostu schowam to za chwilę. Dzień dobry, witam. Proszę się otworzyć na ludzi. No, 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 no. Lecimy. trzydzieści, trzydzieści, bęk. Zrobimy tak. dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Pęk. dwadzieścia cztery. No, powiedzmy, że ruda naszła. Waga też nie jest jakąś super wagą. dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery. trzydzieści. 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 O, ładnie. I pięknie. Te monety mi się tak podobają. Musiałem je mieć. Liberté, Égalité, Fraternité. République Française. République France. Dobra. Ważenie skończone. Zawodnicy są gotowi. Wyzerowana. Ile tu miało być? czterdzieści jeden, tak. Proszę. Pyk. Jedna. Proszę. Pyk. Druga. To się nie ma co certolić, bo już te monety są raz sprawdzone. Tylko żebyście wy widzieli, żeby było pokazane, że nie tylko kupuję i wkładam do sejfu, czy tam jakiejś skarpety i nie sprawdzam i mam jakieś żelastwo. trzydzieści sześć pięć, trzydzieści sześć osiem, trzydzieści sześć pięć. Także ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i pół. Tu jest troszkę więcej, troszkę więcej, troszkę więcej. To jest pół gram mniej. Około pięć i pół uncji srebra. Proszę Państwa. To jeszcze na koniec, bo nie będziemy robić testu głosowego. Tu są magnesy neodymowe, proszę bardzo. Tu sobie spadnie. Tu sobie spadnie. Tu spadnie. Tu spadnie. Tu spadnie. Tu spadnie. Tu spadnie. A tu no, patrz jak trzyma skubany. A tu chwyci, także magnety, magnesy też nie są lipne. Tak. Szylingi trafiają do palety z szylingami.
Tu jest taki brzydszy, to damy tu. Tego delikwenta już też mamy. Damy go tu. I tego delikwenta przecież też mieliśmy, nie? Nie mieliśmy? Mamy. Proszę bardzo. Tu. O, i tak. A na Herkulesy znajdziemy zaraz y, jakieś koszulki. Dziękuję za uwagę. Mm, trzymajcie się zdrowo. Do następnego. Zachęcam do zostawienia łapek albo coś w komentarzach, albo po prostu mam nadzieję, że przyjemnie Wam się to oglądało. Przepraszam, że tak szybko, chociaż może w tej formie to jakoś lepiej się przyjmie. Yy, następnym razem postaram się zadbać o to, żeby była pamięć yy, pusta i bo musiałem wcześniej ten film przerywać, a potem niechcący go usunąłem, dlatego następnym razem będę bardziej uważał. Mam nadzieję, że tego filmu nie usunę. Trzymajcie się zdrowo jeszcze raz i na razie cześć.